Niestety coś mi się stało z pompą wody i muszę ją wymienić. Na szczęście mam drugą i będę z dwóch robił jedną. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Mam nadzieję, że mi się uda podmienić tak części, żeby to zadziałało. I na razie po prostu muszę zrzucić wodę, bo nie zmieści mi się tutaj kranik do zamknięcia. I no muszę spuścić całą wodę niestety. W tej pompie coś tutaj styki tutaj nie przestało działać już. A w tej pompie znowu, zobaczcie, są ewidentnie te uszczelki już takie wyłamane. I no, myślę, że podmienię części, bo to jest taka sama pompa, tylko że ta ma mocniejszy silnik. Będzie dobrze, będzie dobrze. Słuchajcie, jest tak. Ta część z tej małej pompki, która jest popsuta w tej dużej pompce, o tutaj, jest dobra. Czyli to już można wziąć i podmienić. W tej małej pompce jest prawdopodobnie tu w środku coś, styki nie są nie ten teges, ale ten był dobry, więc będzie duży, duży silnik i właściwie to tym razem częścią z tej nowej pompki, która ma pół roku, naprawię tą pompkę, którą miałem wcześniej, która po prostu jest większej mocy jest. Duża pompka, 10 litrów na minutę, 1,5 bara, a ta mniejsza ma 7 litrów na minutę, 1,5 bara, ale zobaczcie na ampy. 1,4 ampera, 3,4 ampera, czyli odrobinkę większa moc, ale prąd dużo większy, dwa razy większy prąd ponad. Przeczyściłem tutaj wcześniej pokrywę tej silnika, tego elektrycznego. Widzicie to, że jest w tej dużej obudowie, bo to ten większy silnik i będę dalej zakładał resztę rzeczy. Nie wiem, co to się wydarzyło, ale to jest pompa, która chodziła 2 lata, ponad 3 lata. To jest z pompy, która chodziła pół roku. I zobaczcie, tutaj to jest część ta czysta, czyli z tej pompy, która chodziła długo, jest mocniejsze i tutaj to łożysko jest zaprasowane tutaj. A to łożysko po prostu jest luzem i ono po prostu zeszło razem z tą częścią. Więc to jest chyba drugie uszkodzenie, które tutaj było. Koniec działania tej pompy, to ona jeszcze tak właśnie bardzo słabo działała. W ogóle bardzo ciekawie ta pompa działa, zaraz wam pokażę. I jak to się tutaj kręci, lekko tak buja, to trochę działa jak serce, tak mi się wydaje. Oczywiście na śrubki trzeba dać klej aerobowy, żeby się od wibracji nie odkręcała. Następny krok to jest połączenie silnika z tym łożyskiem, tak nam wszedł do środka i mamy 3 śrubki. Następnym krokiem jest położenie tej części Trzeba się upewnić tylko, że są takie kropeczki i one mają tutaj też taką kropeczkę i to ma tutaj wejść w to. I teraz to musi iść dojść do tego w ten sposób. I na to idzie jeszcze kolejna część. Na to idzie ta część w ten sposób. To jest ta część właśnie, która się popsuła w jednej z pompek. I na to idzie ta pokrywka. Teraz będę wkręcał te trzy małe śrubki. Sprawdzę jeszcze filtr wody, jak się tutaj ma. Zobaczcie, filtr nie jest zły. Tu praktycznie jest jakiś jeden paproszek tutaj. Kamyczek jakiś. To jest tyle. Koniec zobaczę, w jakim stanie jest tutaj ten wyłącznik ciśnieniowy. Wyłącznik ciśnieniowy polega na tym, patrzcie, tu jest śrubeczka, którą można regulować, dociśnięcie tego tutaj czujnika i jak woda napiera tutaj na to, to tutaj jest wyłącznik, on jest wypchnięty. Jak jest wypchnięty, to jest po prostu włącza pompę. Proste. W poprzednim, w tej jednej, co mi się popsuł, ten styk po prostu wziął i się wyłamał po prostu, tak? Czy zaśniedział. Tu widzicie, on jest troszeczkę jakby tutaj, nie jest w jakimś najlepszym stanie, ale jest ok. Sprawdzę też kabelki później, czy one są dobrze na swoim miejscu. Wezmę go tutaj, przeczyszczę troszeczkę i będzie ok. Jakby wam styk się wyrwał, to możecie spróbować kupić Omron z Indonezji. Taki przełącznik jest potrzebny, w razie co. Ja go tutaj lekko posmaruję tym klejem do aerobowym, bo on tam się lekko rusza i nie sobie się rusza i taki lekki chwyt nie powinno go przytrzymać tam. Potrzebujemy tą część i ona pójdzie teraz do środka i później będzie sprężynka. I na tą sprężynkę nachodzi ten w ten sposób. Na koniec zostało założenie tej pokrywy z góry. To są tylko zatrzaski dwa. Czas na montaż. Pompa tutaj trafi w to miejsce. Jest pompa zamontowana, w sensie przykręcona. Tutaj już jest przykręcona też. Teraz muszę zbiornik. Tylko tutaj go zaślepiłem na chwileczkę. Teraz muszę szybko wziąć, bo nie mamy niestety kranika tutaj. Dobrze, a więc wszystko działa. Z tym, że działa za bardzo, dlatego że pompa nie chce się wyłączać, więc coś jest źle tym tutaj urządzonkiem, bo on nie rozłącza. Muszę zobaczyć, o co chodzi. Dobra, a więc na razie wziąłem i zlutowałem w ten sposób ten przełącznik, dlatego że zanim on mi przyjdzie, to minie za dużo czasu, więc powinno działać. Po prostu go tutaj rozwierciłem, zrobiłem dziurę w tym... Zrobiłem dziurę tutaj, wywierciłem przez blachę i przylutowałem. To będzie w plastiku, więc to nic nie szkodzi, że tak wystaje troszeczkę. Powinno działać. Więc w końcu musiałem wymienić pompę na inną firmę, dlatego że pomimo moich napraw wytrzymało to chwilę, ale jednak stwierdzam, że pompy z Fiammy nie są najlepszym rozwiązaniem, więc wybrałem taką i działa bardzo fajnie. Na pewno zapytacie, jaka to jest pompa, więc proszę bardzo, to są informacje. Działanie jest takie samo. A obecnie jeszcze szukam zamiennika na ten zbiornik wyrównawczy, bo też już miał awarię, nie jedną. A ja mam na imię Maciek i mieszkam w tym kamperku od 5 lat na stałe. Jeżeli chcecie zobaczyć więcej informacji o van life'ie w Wielkiej Brytanii i ciekawe miejsca, to dawajcie suba i komentujcie. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Hej!